Zaspałam. Wybacz, Josh. 9:15, o nie. O, mamo.
Podwójna randka.
Wiesz, że śniadanie je się od rana?
Tak, wiem, przepraszam. Całą noc czytałam. Wow, dużo gości.
Zauważyłaś.
Widziałeś gdzieś Bena? Co? Jego była u nas zostaje? Jest taka ładna i tak mnie denerwuje.
Anna jest z Norwegii, ma tutaj rodzinę i właśnie wróciła. I chce się napić soku.
Kales, nie! Patrz na moje włosy! Cześć.
Cześć. Anna, to jest Skye. Ona tu pracuje. Jest moją szefową. Jest moją dziewczyną.
Taką nową dziewczyną.
Tak, jest moją nową dziewczyną, która pracuje tu jako szef. A ja mam przerwę.
Tak jak my.
Przecież podobno zerwaliście.
Serio? <laughs> Pewnie nie zrozumiałam. Tak czy siak miło cię poznać.
Anna odwiedza tu rodzinę.
Chciałam powiedzieć Benowi coś ważnego i będę się stąd zbierać. Włosy.
Zostawię was samych. Przepraszam! Chcę porozmawiać z Benem o czymś ważnym.
O, ładne.
Dzięki. Należał do mamy. Wartość sentymentalna.
Jasne.
To pewnie tego klucza szukamy.
Josh. Ignorujesz mnie?
Wybacz, nie mam teraz czasu.
Zachowuj się normalnie i wyluzuj.
Nadal o mnie myślisz?
To ty mnie zostawiłaś.
Tęsknię za tobą.
Każdego w ten sposób szpiegujesz? Bo jeśli tak, to muszę zrobić z tym porządek.
Anna chce odzyskać Bena, a ja nie mam z nią szans.
Patrz! To oficjalny certyfikat Shona. Ty jesteś niesamowita.
A ja szczerze w to wątpię.
Słuchaj, jesteś inteligentna, ładna, zabawna i masz dziś wyjątkowo dziwną fryzurę. Ben jest głupi, jeśli tego nie widzi.
Hej, skarbie!
Sean, wejdź trzy razy pod prysznic, zanim mnie w ogóle dotkniesz. Dobra, mam szalony pomysł. Ty, Ben, ja i Sean pojedziemy na podwójną randkę na kajaki.
Czy ja wiem, Daniel?
Poruszyło mnie to, co powiedziałeś wczoraj. Naprawdę. Chcesz się zaprzyjaźnić? Nie odmawiaj.